Goodbye, baby. Yes, I'm going. Uh, yes, I'm going. Goodbye, baby. Yes, I'm going. Uh, yes, I'm going.
Okej, witam serdecznie w dziesiątym odcinku serii Patapon trzy. W dzisiejszym odcinku Majidonga, czyli boss, który znajduje się na trzecim poziomie jaskini męstwa. Powstań, przeklęty Dodongo, usłysz mój głos i spopiel Patapony. No i jak widzicie, Dodonga potrafi także ziać ogniem. Jest to dosyć niebezpieczny atak, ale jeśli odpowiednio użyjemy komendy skoku, to bez problemu można tego uniknąć. Okej, ten atak także jest dobrze właśnie e, uniknąć. E, niestety, jak widzicie, nie zawsze to wychodzi. O, właśnie w tym momencie lepiej użyć skoku. Um, niestety ta walka wyjdzie mi troszeczkę długa. Za bardzo się z nim bawiłem, za bardzo uważałem, no ale mam tylko czwarty poziom, więc... Um, no a plansza jest na piąty, więc raczej wolałbym nie ryzykować, ponieważ moje postacie nie są wystarczająco silne. Jednakże myślę, że standardowo wykończę to um, po prostu przyzwaniem, będzie tak najszybciej.
Widzicie, Dodonga jeszcze może zatruwać właśnie tym atakiem. Jest to też niefajna rzecz. W zasadzie nie chciałbym stracić Kibady, bo widzicie, już ma bardzo mało życia. No a w zasadzie robi spory damage tym swoim sparem. Dlatego praktycznie co drugą komendę skacze, co w zasadzie mi też się nie podoba, no i tak czy siak wykończy mi Kibadę. No dobra. Dobra, myślę, że będę to zaraz kończyć. I praktycznie tylko skaczę i skaczę i skaczę i już mi... No, to teraz iPad. Dobra, kończmy to. E, jak mogliście zauważyć, to przyzwanie także przywraca do życia nasze e, patapony. E, przywraca jest połową życia, no ale tak czy siak właśnie Dodonga w tym czasie także mógł atakować. Więc zwyczajnie po prostu w czasie przyzwania pozabił nasze patapony, ponieważ Yarigami Sutra się e, właśnie... E, w Yarigami Sutra chodzi o to, że nasze patapony cały czas atakują, non-stop atakują jakimś specjalnym atakiem. Oho, diamentowa skrzynia, czyli coś fajnego. No i w momencie właśnie, gdy one atakują, to się nie bronią, to jest logiczne. No i Dodonga też atakował, więc wykończył nam teraz za Kibadę. No ale tak czy siak udało się, więc jest git.
Okej, no to co my tu mamy? Mm, jakiś konik, maczuga błyskawicy, e, róg z mokosem. No, dla Patapona z rogiem, dla Wonda Barapy będzie niezły. Jamspar plus dwa, no też nieźle. No i naramienniki Kronosa, czyli rzecz, która w tej planszy trafia mi się na osiemdziesięciu procentach save'ów. W tym momencie właśnie zawsze mi się trafiają naramienniki Kronosa, czyli naprawdę dobre naramienniki. Czasami zdarzy się coś innego, że coś trafi, no, że się trafi coś innego, ale to już zależy od szczęścia. Okej, nasz yy, Taterazai odblokował kolejną klasę Patapona, czyli Destrobo. Także Taterazai może używać nowej broni, którą jest katana. No i ogólnie, o, jeszcze um, Kan odblokował Pingreka, czyli białego maga, czyli kolejna nowa klasa postaci, którą pokażę prawdopodobnie w kolejnym odcinku. O, jak widzicie tutaj Meden, pani Meden, tu się Hatapon zapytał, czyżbyś drgnęła? Tak jest, Meden, drgnęłaś, nie ma wątpliwości. Czy ty żyjesz? Ej, ej, co się dzieje? Meden drgnęła. Co, poważnie? Być może pokonanie arcybiesa męstwa osłabiło klątwę. Shazam, niezupełnie. Jak to? Strach rodzi gniew, męstwo to wierność samemu sobie, żadne z nich nie jest żywe, one po prostu są. Tak samo jak arcybiesy, które nigdy nie umrą. Czyli arcybies męstwa wciąż żyje? Arcybies nie jest żywy ani martwy, po prostu został przegnany z jaskini. Zatem jak wytłumaczyć to, co stało się z Meden? Może szturchnąłeś się trzonkiem sztandaru? A, no tak, i wszystko jasne. Tak, tak, ale chodzi o to właśnie, że Meden naprawdę drgnęła i y, dzięki temu otworzył się jej sklep, który, w którym możemy kupować surowce, zarówno jak i bronie i różne zbroje. Okej, myślę, że to będzie tyle na dziś, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja się będę z wami żegnał i zapraszam do kolejnego odcinka serii Patapon trzy. Trzymajcie się!